Jesteś wykonawcą pokryć dachowych? Jesteś zapracowany, prowadzisz niekończące się konsultacje z klientami, wizyty na budowach i pomiary? Klienci zadają pytania, jaki materiał wybrać, jak się go montuje, jakie ma zalety. Teraz każdy dekarz ma swoją własną aplikację. Roof Master. Uporządkuj swoją pracę. Tutaj znajdziesz kalkulator zaciosów ciesielskich, dzięki któremu szybko obliczysz dokładnie odległość między murłatami, wysokość krokwi, kąt nachylenia dachu i jego wysokość i wymiar zamka. Pracownicy zadają pytania dotyczące produktu. W aplikacji Roof Master mają dostęp do bazy producentów, katalogów produktowych i instrukcji montażu. Jeśli nie pamiętają, jak montuje się dany produkt, to mają dostęp do filmów instruktażowych i szkoleniowych. Hmm, potrzebujesz wsparcia, żeby ktoś wytłumaczył niejasności? Masz do dyspozycji pełną bazę, informacje i kontakty, wszystko w jednym miejscu. Roof Master. Współpraca się opłaca. Pobierz aplikację już teraz.